Że przez ten seks tak szybko się nie umiera w sytuacji chorób kardiologicznych, a co więcej, można nawet sobie życie poprawić.
O 3:15 wstaliśmy, o 4:00 wyjechaliśmy z Zielonej Góry, o 5:20 byliśmy w pięknych Lubniewicach. Witamy bardzo serdecznie razem z gospodarzem tej urokliwej, cudownej miejscowości, co do tego nie mam żadnych wątpliwości, Tomasz Jaskuła. Witam, dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
A więc przez najbliższe 12 godzin będziemy mieli tę przyjemność, że jesteśmy razem z Państwem właśnie tutaj na północy naszego regionu. Raz jeszcze dzień dobry.
Otwierając ten Park Miłości w 2013 roku miałem dwa marzenia. Żeby park zmienił się pod względem wizualnym, infrastrukturalnym. A drugim marzeniem było właśnie, żeby to miasto troszeczkę wyszło, nazwijmy to, kompleksu. I szukaliśmy pomysłu na tę Lubniewice. Nie wszyscy się muszą z nim zgadzać, ale ja wierzę, że właśnie Michalina Wisłocka jest tym pomysłem na nasze Lubniewice, że ten festiwal będzie fantastyczną tradycją, które na inny poziom kompletnie nasze miasto wznoszą.
No wreszcie ktoś przyjdzie i zapyta nas o miłość.
Czy możliwe by było w dzisiejszych czasach, żeby na przykład pan tutaj miał taki gabinecik swój, taki wakacyjny seksuolog?
Miłość ma to do siebie, jest na tyle cudowna. Ja uważam, że to jest najpiękniejsze uczucie świata i podobno mogłaby być taka tabletka, która by powodowała wydzielanie się odpowiedniego hormonu i po prostu człowiek by się zakochiwał. Na przykład ja w panu do szaleństwa na 2 dni.
Chciałbym tam na mostku też zawiesić kłódeczkę z symbolami miłości.
Pierwszy festiwal Michaliny Wisłockiej uważamy za otwarty.
Bardzo się cieszę, że w mieście miłości będziemy mogli dzisiaj porozmawiać na temat seksualności. Nie zgodzę się tutaj z moim interlokutorem, że raz a dobrze. Odwołałbym się do tradycji ludowej 4 razy po 2 razy, 8 razy raz po raz, o północy ze 2 razy i nad ranem jeszcze raz.
Generalnie seksualność to nie są tylko narządy zmysłów, to nie jest ciało, to przede wszystkim są myśli, to są uczucia, to są emocje, to są pragnienia.
Wziąć i powiedzieć, lubię z tobą przebywać, to przecież hamuwa.
Na przykład daj mi tu. To jedna z wysp. Albo tu mi daj, jak niektórzy mówią.
Mnie bardziej by się podobała nazwa wyspy Weź mnie bez recepty.
O czym marzą Polki w łóżku?
Polki nie gęsi i swoją wyobraźnię mają.
Czy to prawda? Z łysymi? Że mogą więcej w łóżku?
Tak, że niektórzy mówią, że tak.